I odpalam kurwa moje międzygalaktyczne działo w twoją pierdoloną planetę. Co byś zrobił? Co byś zrobił?
Nie no. To już bez stroju. To już ja prawdziwy. A ten wąs gęsty, powiem wam, wiążę mu.
Jestem sucha jak bułka paryska.
Jezu, co to leci? Puścić coś ze szkieletorami. Coś strasznego.
Kocham oglądać, jak mężczyźni się myją.
O Jezus.
Kocham też, jak bawią się moją szyją.
<laughs> Nie no, jak to jak chłop może się szyją?
Idę na targi, kupuję mężczyzn.
Czemu Fubgun ma 33 level już? Będzie gdzieś.
Dobra.
Weź to.
W takim razie tak jak
Dawno i nieprawda. Czemu ja jak w Kronosa grałem, to bez rękawa? Czyżbym... Nie, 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 nie. O nie. Nie, p***ol. Nie, nie, to niemożliwe. Musiałem ten rękaw mieć, bo zdjąłem go do mycia rąk.
Nie, pierwszy raz to widzę. Kurde, coś mi na krtani siadło.
Ale to jest niemożliwe, bo ja ściągnąłem rękaw inaczej.
<clears throat>
Nawet w wypadku, jakbym go nie miał, to gdzie on jest? Ale miałem. 5 godzin temu jest. Ja pierdolę. Nie, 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 nie.
Ty. A tam nie było czasem tego?
Ciężko mi się patrzy na to. Ale to są jaja.
Piksele dopasuj są dopasowane.
To są moje gacie z wczoraj. W tych gaciach wczoraj siedziałem na streamie, jak grałem na kompie. Były przy łóżku. Kino.
Ja się nie...
Chciał mieszkać z rodzicami, żeby mi obiadek podawali, żebym miał wyjebane jaja tak jak ty, kurwa. Przyjebie, ja bym chciał, kurwa, tego.
Gang jest. Gang to masz na chacie, wypierdolaj.
Gang Albanii.
Twoja stara mi wjechała na pokój. Proszę pani, proszę opierdolić mi kiełbasę. Do psa gadałem przy głupie kurwa. Nie ma tu nikogo, żeby mi ktokolwiek wjechał, kurwa.
<laughs> Nie no. Kurna chata.
No bo zupełnie gdzie indziej jest.
Pies ludzkich wymiarów. Takie rzeczy to...
To pytam się, czy się przeprowadziłeś, czy zmieniłeś pokój?
No nie.
A, zaraz chlebek z Oj, oj, oj.
Come here, quickly.
Zobacz to
O!
Go on.
z malcem.
Greetings. Go on. Meld it to your flesh.
Ja pierdolę.
Bo mnie NPC zagadał i mnie goniła tamta.
Zależy płyta, są takie 10 tysięcy lat.
Pierwsza wyjęła już by byłoby po hardkorze.
No.
Słuchaj, Amon Ra, siedzisz se z dziewczyną, Amon Ra, siedzisz się z dziewczyną w lokalu. Amon Ra, Amon Ra, kutas, ras, ra, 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 nie wiem, Wiesiek, Zbigniew, Karol, nie wiem, Andrzej, siedzisz se w lokalu z dziewczyną i z 10, 20 kolegami podchodzi gość do ciebie, odpina sobie koszu ten bluzkę, pokazuje w koszulce ten, pokazuje ci koronkę.
Jakie mam? Macie. Ten kosz. <laughs>
Twoi jeden z twoich kolegów był kiedyś w kryminale siedział i on mu mówi, twoi koledzy wstają, jadą cię w dziurę, twoja kobieta wstaje, kupluje na ciebie i wszyscy od ciebie odchodzą, a ty takich ludzi nie szanujesz.
Wstaje, twoja dziewczyna wstaje, pluje na ciebie. Jakie mam?
Takie jest życie.
To jest w przenośni bajka, zabawa, gra. Mówcie sobie, co chcecie, a on mówi: mam w cipce takiego gościa. To miejsce go w cipce, miejsce go w cipce. Życie i tak weryfikuje wszystko.
Na ręki nie ma? Nie wiem, czy ten stół wytrzyma. O, nie no. Jezus Maria.
Stay sharp out there.
O nie, nie, nie. Patrzcie, co ja zrobiłem. O mój Boże. Oh my God. Oh my God.
A, się odjebał teraz.
To było 10 kilo więcej.
Jeśli jednak uda ci się dorwać grimoire i demon zostanie przyzwany, nie oferuj mu swojej duszy. Pamiętaj, twoja dusza jest
Co my w ogóle słuchamy, kurwa? Nie chcę słuchać o tym.
Jedzenie dla psów tak dobre, że i ty możesz je zjeść.
Mniam.
Historia Mamona to opowieść o marzeniu. Jako młody chłopiec chciał zostać policjantem, ale w wieku 12 lat stracił obie nogi. Takie zdarzenie powstrzymałoby każdego młodzieńca, lecz brak kończyn uniemożliwił mu jedynie chodzenie, nie bycie historią.
O longbow.
Mamon nie miał może tylu dłoni czy nóg, co inni chłopcy, ale wciąż miał swoje marzenie – zostać profesjonalnym graczem Lola. Szybko awansował do Golda, a w 2014 roku otrzymał telefon, na który czekał całe życie. Trener zapytał, czy chciałbyś przejść na zawodowstwo jako pierwszy bez nogi, bez ręki gracz? Odpowiedziałem, trenerze, jestem tym, kogo szukasz. Była to niesamowita noc pełna emocji. Jednak 2 dni później Kamil dowiedział się, że jego klatka piersiowa jest odwrócona, co narażało jego kręgosłup na poważne uszkodzenia. Konieczny był całkowity przeszczep mięśni. Ryzykowna operacja trwała 720 godzin. Mammon powrócił silniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Przetrwał i został wybrany najlepszym zawodnikiem ligi. Był również ofiarą oszustwa przez piekarza z Biedronki, Amon Ra. Mimo to Mamon otworzył drogę dla wielu graczy, którzy nigdy nie dostaliby szansy, gdyby on nie przełamał barier fizycznych w sporcie zawodowym. Dzięki niemu świat poznał takich mistrzów jak Bartosz Rudecki, beztytularny szachista, Aleksander Kardaś, pierwsze dorosłe dziecko w lidze, Kamil Amrach, wielokrotny użytkownik pasa Szachida, Mikrocypek, po prostu mikrocypek.
Czemu ten build kurwa nic nie bije? To normalne?
Jestem bez kurwa zasad.
Piotr, czemu ten build nic nie bije? O, i dostaje mana licza teraz. No i
A chcecie jeszcze jeden kawał? Biegną dzieci w Afryce, biegną dzieci w Afryce, lecą, lecą, lecą.
no chcę.
Bułka ucieka i mówi do Szynki: Szynka! Spierdalaj, bo dzieci lecą! A Szynka odpowiada: ha, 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 ha. Mnie tutaj nie znają.
Jezu.
Pokaż mi także swe towary, mroczne tajemnice, mroczne tajemnice.
Reach the center.
Wiedział i wyruchał nawet sztycę.
Cześć. Ja nazywam się nie wiem, Megafon 45. Dzisiaj filmik dość krótki, bo chciałem po prostu pochwalić wam się tym, jakie dźwięki potrafię z siebie wydać. Pierwszym dźwiękiem jest
No.
Drugim dźwiękiem jest Trzecim dźwiękiem jest czwartym dźwiękiem jest ale z tym dźwiękiem jest jeszcze fajnie, bo mogę udawać myszkę Miki.
Co on robi? No.
<clears throat> Mówić tak. Tajemniczy mysi sprzęt. I mogę jeszcze zrobić ten Goofy jest jeszcze No i mogę jeszcze co ja jeszcze mogę?
O kurde, to nieźle mu wyszło nawet.
I ten.
Nie słyszę, ale...
I mogę jeszcze
Koziek Matołek. To mi się z Bruce'em ten dźwięk skojarzył.
ten z Scooby-Doo chyba.
A, no dlatego.
Ale to trochę chujowo mi wyszło.
Okej, nagrywa się? Tak, już się świeci ta lampka obok kamerki, nagrywa się.
Jezus. Inne rzeczy dawajcie. To we własnym zakresie sobie można odpalić. Jezus. Nie no, ja sobie wyobrażam, jakbym chodził na siłownię i bym ćwiczył i obok mnie by tak leciał chłop. Ni chuja, żebym się mógł skupić. Nie wytrzymałbym. W sensie ze śmiechu <laughs> bym nie wytrzymał. Mi się śmiał. No ni chuja, żebym z powagą na twarzy siedział obok i ćwiczył. To chyba Heraldo Weiss lepszy.
<laughs> No, co jest kurwa mać? <laughs> Nie no. <laughs> Co jest? <laughs> Nie no, kurna. No już, no. Mu się coś stanie.
Się duszę, w sumie nie muszę. Ktoś mi zarzuci, że na serio muzę tu robię. To nie komentuję, w mordzie znów trzy chuje. Znów lodzi kazaki, byleby
No nie, tu nie doszedłem nigdy do tego etapu. Do tego jeszcze też dojrzeć muszę. Co to? Ojej, nie wiem co, widzę tylko Sad Ania się zwie. A to mnie ten wątek chyba ominął przecież. Ja nie oglądam w ogóle, co się dzieje na Kiku i nie wchodzę za bardzo tam, więc... Ale fragment widziałem. A to jest nowa kobitka Delorda, czy jak to wygląda? Bo on jakieś streamy miał z nią, ale... Była już. Ona chciała, a on gej. Nie wiem, nie musi być gejem, nie jest gejem. Może coś nie odpowiadało, wiesz.
Pawełka, co byś następnym razem zrobiła inaczej? Być może któraś z koleżanek coś podpowie?
Takie coś 1000 zł minimum pewnie kosztuje w sklepie.
<laughs> Czekajcie.
Zapalniczka plazmowa.
Zapalniczka plazmowa.
Do stóp ocieplacz.
<laughs> No.
Jest notepad.
Ekspertem nie jestem, a go naciągnęli chyba troszkę.
Ołówek.
Ja coś wiem o tym, co to znaczy się dać naciągnąć.
Poliester. Poliester.
Doprowadziła, w liście było napisane płatności wykazanie. Jak pijany byłem, operację na zmianę.
A dobra, pamiętam.
Pytam się lekarza, czy da się to odwrócić. Mówi, drogi panie, niestety muszę cię zasmucić.
<laughs>
Bez siurka żyć musi, zacząłem
Ale to pojebane musiałoby być. Jezus Maria.
Żyć znów mi się zachciało, posiadanie broni w gaciach mi się podobało.
<laughs> Inspirujące? No. Hej, co zrobiłaś, jaka głupia byłaś? To nie wyścig? Ta, ja się z nikim nie ścigam.
Siemanko, siemanko, shotgun, to jest mój hot 50 challenge. Murem za bonusem, jebać Chuj, tu się pyta.
Spoko jest bardzo.
Murem za bonusem i projekt tata pójda to jest kurwa.
Co jest kurwa?
Świnia przykuricie, reszta sam je pomyje się.
Czysto teoretycznie, załóżmy.
O Jezus.
Załóżmy czysto teoretycznie,
No.
że jesteś prezydentem Chujolandii.
<laughs>
Chujolandia zajmuje powiedzmy 30% naszego globu.
I teraz, co byś...
Twoja chujolandia jest mocarstwem. Nuklearnym, atomowym, jakimkolwiek. Jest bardzo potężna militarnie i w ogóle, prawda?
W. I w ogóle, i w szczególe.
I w pewnym momencie
Hejo Witek, kiedy
Hejo.
przylatuje cię przedstawiciel, kurwa,
jakaś dłuższa gierka? Może Fear and Hunger 2?
Nie wiem.
Cipkolandii, drugiej planety. Cipkolandii. I mówi ci tak.
Jeszcze coś z gównem musi być.
Słuchaj, ziomie z chujolandii. Albo się dogadujemy i przylatuję do ciebie co tydzień.
Ej, robiłem tu laba, czy nie? Bo przysięgam, nie pamiętam.
Przygotowujesz mi tutaj 10 mężczyzn, 10 kobiet, to, tam, tam, to, to.
Zrobiłem laba?
Albo wracam na mój statek i odpalam moje międzygalaktyczne działo w twoją pierdoloną planetę. Co byś zrobił?
<laughs>
Co byś zrobił
Nie no. Kurwa.
w takim przypadku?
Kolejnego mężczyznę ustami obsługiwałem. Nagle w brzuchu coś mi chyba zaburczało. Ja pierdolę, chyba coś w jelicie mi się
Nie, nie, nie. Za długo, nie da rady. I znowu dodaję ci jakieś gówno do requesta. Zakręć se wąsika dla widza? Zakręciłbym dla widza, ale niestety nie mam takiego długiego wąsa, żeby go zakręcić. A to jakbym zakręcił, żeby się trzymał, to na żelu bym musiał chyba to. W sensie, to jest normalny włos, żeby on był zakręcony, to na żel chyba to się robi.
Byli w nagrodę mnie pierdolili, jednak ktoś z załogi naszej
Tyle P-wordów i C-wordów w piosenkach, czy można pisać w takim razie? Nie. Jak jest w piosence, jest inaczej. Tak przynajmniej Twitch to interpretuje. Obnażyciel z Teksasu, ale ksywa.
Będzie stream w Sylwestra?
Nie mam zielonego pojęcia. Niskie szanse.
Cześć YouTube. Jak się dzisiaj macie?
Szmaciarz, kurwa.
Słuchajcie, zrobię filmik o tym, jak zrobić Pepsi z ogórkami w domu. Tak go zatytułuję. A gość zapłacił 3,99 dolara, prawie 4 dolary. Co do cholery? Najpierw zrobię, tak, najpierw włożę ogórki do słoika. Tak to było, tak.
Wyłącz dubbing?
Oto jeden.
A to chyba ja to nie wiem.
Jak mówili, nie mam lodu. Nigdy nie używam lodu. Oczywiście facet na filmie powiedział, och, smakuje okropnie. No to czekaj. Damy tej teorii teorię. I masz rację, spróbujemy.
Wiesz co? Facet się mylił. Smakuje cholernie dobrze. Smakuje. To znaczy, lubię to. To znaczy, smak jest taki słodki, maślany, bo używam ogórków kiszonych.
A co on je? Bo kurwa się zawiesiłem. Co on robił?
Tak, jest bardzo dobry.
Co ma maślany smak?
Lubię to, ale nie wydałbym 3,99 dolara na coś w KFC.
Pepsi z ogórkami kiszonymi?
Więc, wiesz, to jest całkiem dobre.
Jest coś takiego? W USA możesz kupić Pepsi z ogórkiem w KFC i chłop robi domową. A mi się napił kolki.
Kolejny czarodziejski napój.
Co to za dźwięk był? Bo nie patrzyłem akurat.
Wow.
Nie wiem, co on tam robi, ale chyba bym wolał kupić to jednak.
Mym. Mym. Tak, bardzo dobry.
Niż od pana spróbować.
Mym. Więc jeśli nie chcesz wydać 4,99 dolara, to znaczy 3,5 dolara, jedź do KFC i nie zrób go w domu tanio i za darmo.
Oj, chyba nigdy tak nie chciałem wydać.
Dzięki, YouTube.
<laughs> No.
O, tak, pozdrawiam Bej.
Jednak bym chyba...
A ty masz ryj jak gówno podziurawione widelcem.
Ej, ważna sprawa.
Tak?
Jakbyś był razem z Mamonem dwoma ostatnimi ludźmi na świecie, to czy byś zrobił z nim dzieciaka, żeby uratować ludzkość?
Panie JD 2021 bez mózgu. Pozdrawiam cię. Niech se tak mówi, kurwa. Równie dobrze se może mówić, że kurwa, nie wiem.
Nie. Jak zresztą to jest finalnie niemożliwe biologicznie.
A idź w chuj, stary. Wyślij se tam gówno nawet.
Zeus powiedział, że największym w Grecji jestem pedałem. Powiedział, że jego niewolnikiem zostałem. Gejtos imię mi nadał i filozofię wygłaszać kazał.
A Gejtos!
Męskie dziwki biły mi brawo, pedalską zostałem okryty sławą.
Tego to. O kurna, ale nuta fajna. Taka pocieszna.
Otworzyłem biznes taksówkarski, od walenia konia bolą mnie nadgarstki. W blasku księżyca po mieście jechałem, pijanych chłopów do seksu szukałem.
Bo homofoby chcą mi jądra posiekać. Uciekałem taksówką, kiedy do nas strzelali.
<laughs> No.
Nie mogłem się skupić, bo mnie w kurwę podniecali.
No ale taki, nie wiem, jazz taki czy coś, nie wiem, takie rytmiczne, fajne.
Na szczęście udało mi się uciec, chyba ich gwałciłem.
Że Sinatra trochę ten...
Bardzo mnie przestępcy podniecają, kocham, gdy sutami wykręcają.
<laughs> No coś, no pierwsze skojarzenie mam z Sinatrą. Ogamuga, ogamuga. Ty, to nie znaczy nic złego?
Ja w jaskini być jedyny co chciał, żeby kolega urk w dupę go jebał.
Kurwa, co ja gadam?
Ja genialny pomysł dostać, liderem tylko zostać. Ja z jaskini
Skipnąłem to.
Policjant odpowiada, wzioło mam wyjeb... Sam to kiedyś brałem, aresztuję cię, bo jesteś p***ałem. Znów nocka na komisariacie, pamiętaj.
Jezus Maria. Normalne jakieś teraz rzeczy. Płacze? Co się dzieje? Greetings. Dobra. Craft item womb.
O kurwica. To chyba jak w podstawówce byłem, to 100 lat temu? No, dawno.
Wiesz, skąd przyjechali czarni do Ameryki? Z Afryki. No właśnie. Handlarze niewolników przywieźli ich z Afryki. A myślisz, że to taka prosta sprawa wysiąść na plaży w Afryce, złapać w siatkę zwinnego, silnego murzyna i wywieźć go za ocean? Chyba nie. No jasne, że nie. Udało im się to zrobić, ponieważ wywozili tylko takich, co albo nie potrafili spierdolić przed siatką, albo byli największymi gołąbami z plemienia i wódz sprzedawał ich za paczkę fajek, bo i tak nie miałby z nich pożytku. I ci wszyscy nieudacznicy pojechali do Ameryki.
Cześć Bobrowo, dzięki, Saku.
Pożenili się, porobili dzieci. Świat poszedł do przodu, pojawiły się komputery, amfetamina, samoloty, ale co z tego, jeżeli ich serca pompują tę samą krew, są potomkami człowieka, który na własnym podwórku dał się złapać w siatkę, więc nie uważam, że naszym chłopakom brakuje luzu, kapujesz? Grucha, otwórz walizkę.
To jest przymrużeniem oka patrzeć i słuchać oczywiście, żeby nie wyciągnąć złych wniosków.
Ciałem jestem najszybszym pedałem na dzikim zachodzie, lecz nie pamiętała tego już młodzież.
Jak Lucky Luke.
Bo po sekundzie na mordę mojego spustu dostali.
Dobra już. Jakieś szkockie pieśni na dudach grają.
Owocnym Gejlandii dzielna ręka, prawy wybawca, homofobów nogi, srogi oprawca.
A czy jak lecą takie piosenki i to jest potem na YouTubie, to czy na YouTubie może to lecieć, jeżeli to jest w nucie taka terminologia użyta? Oj, znaczy według was to wiem, że może, ale według YouTube'a czy może? Może Gambit by wiedział. A może, przecież na YouTubie jest naga yoga, się zastanawiam. To też jest, ktoś się może wyraża po prostu, tak. Przecież na YouTubie to... Jaki to w Paryżu nagrywał.
Wiesz, kto przegrał pod Stalingradem?
To
Jak on się nazywał? Ten niemiecki dowódca.
Obersteinfliger.
<laughs> No.
Nie, ale nie wiesz, a ja ci powiem. A ja ci powiem. Normalnie. Czekaj, jak to było, proszę pani?
No ja nie wiem.
Niemcy pod Stalingradem przegrali.
W tamtych czasach to jeszcze mnie nie było.
Ale ja wiem, i ty wiesz, ja ci powiem.
Gomułka niósł się na kiju na pochodzie pierwszomajowym.
Ja coś wiem i ciebie słucham, bo ja cię nie skłamię. Pod Stalingradem.
Gorbaczow.
Nie, to nie był Gorbaczow. Słuchaj, przysięgam, że nie kłamię.
Ty przecież Adolf go chciał i go Adolf, wiesz kto to Adolf?
Szefie, a chce kupić szef piegi z Akademii Pana Kleksa?
<laughs> Nie no.
Czekaj, pomału. Tu musi kupić, nakarmić ludzi chleb.
Ej, a wiesz, szefie, gdzie jest złom tutaj? Bo mam opchnąć 100 cyborgów.
Ty, to są cyborgi z nieba.
No, 100 cyborgów mam do sprzedania.
Ale ja ich nie kupuję.
Nie wiem, dziwny jest ten świat.
Bo muszę mieć geny niezłego p***ała. Zdaję sobie sprawę, że jestem bezrobotny i pewnie też...
Boże święty.
Okej, nagrywa się? Tak, już się świeci ta lampka obok kamery.
Jebać rap.
After all, it's one of the first ways the writer can communicate with potential buyers to what is to be expected in the narrative. People think of motive.
Jest coś takiego. Pytanie, czy to jest po to, żeby ludzie kupowali, czy po to, żeby firma jakby swoją markę tworzyła i pokazywała, a widzicie, co my potrafimy, tak? I jakie tutaj perfumy mamy. I ja naprawdę byłam dzisiaj w sklepie, gdzie przeróżne zapachy, <laughs> to ja naprawdę się śmieję.
Ja się cały czas śmieję, przepraszam.
Spokojnie.
A, bo to perfum.
Gdzie przeróżne były zapachy. I na przykład, ja myślę, że coś dla ciebie <laughs> teraz na zimę. Coś typowe.
Końskie gówno może zapach taki.
Przepraszam cię, ale ja nie mogę wytrzymać. Posłuchaj, na zimę.
Ja mówiłem, że ja tego tematu się boję. Ja od razu mówiłem od samego początku.
Dobrze.
Katarzyna Rycerz, dziwne zapachy.
Zacznijmy jeszcze raz.
Dobra, jeszcze raz.
Zacznijmy jeszcze raz. To ja może podejdę do ciebie i powiedz mi, czym ci tutaj pachnie?
<laughs> Nie no. Kurwa.
I to nie jest, proszę państwa, ten zapach, co myślicie.
Nie, ładnie.
Opary, <laughs> no.
Ładnie pachnie.
To jest marchewka. Marchewka.
Z. Marchewka.
Marchewka.
Powiem ci, że ja się dawno nie popłakałam ze śmiechu. Muszę ci za to podziękować.
Śmiech to zdrowie, trzeba się śmiać.
Bardzo ci dziękuję. Nie wiem, czy jest sens jeszcze rozmawiać, Kasia.
Ja chciałam się spytać tak naprawdę, czym ci to pachnie, dlatego że to <laughs> wszystko zależy.
Polskiej młodzieży. Abym się piwa napił i wąsa w pianie umoczył, kurwa. A nie kupiłem piwka.
Nie, nie jebać PiS, PiS jest super. PiS jest cool.
Jebać. Czemu kochasz PiS?
Bo PiS jest super, kocham Kaczyńskiego.
<laughs> Jezus. Coś mi się wydaje, że to lubienie PiSu to może być ingerencja Ryśka troszkę, ale nie wiem, czy to prawda. <laughs> Nie no, ty on urósł, bo tutaj chyba taki dosyć... Chyba zaczynał, nie? A na tych późniejszych to jest wielki.
O. Buenos Aires.
Zobacz, i przeciwnik zawsze mi od pleców dogoni. Ja nie wiem, na czym to polega. Zawsze mi od pleców dogoni przeciwnik. Wytłumaczcie mi, o co chodzi.
Ja wiem, nieuczciwie grają.
Dlaczego on mnie zawsze dogoni od pleców, co?
Oni wiedzą więcej niż powinni wiedzieć.
Dlaczego? Wytłumaczycie mi, na czym to polega? Zobacz, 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 zobacz. Tak samo moja presja, patrz, patrz, zobacz. Odbiegają od niego.
Popatrz.
Zobacz, zobacz. Nic nie mogą zrobić.
Umorzył
Zabierają rolnikom na Podkarpaciu Lubelskim określony.
postępowania Lech Kaczyński umorzył postępowania, które były przeciwko rolnikom za protesty.
Po czyjej jesteś stronie? Po czyjej jesteś stronie?
Wtedy Lech Kaczyński umorzył, a wasz
Janusz?
Dlaczego nie bronisz pieniędzy?
Ziobro, twój ziomek, z którym razem balujecie na weselach,
Dlaczego? Proszę o
Ekspertem nie jestem, ale jak dla mnie trochę przegina Janusz.
chodzicie na festyny, upokarzają nas, ciągając nas po sądach, upokarzacie nas ludzi.
Wszyscy zastanawiają się, dlaczego nie bronisz 6 miliardów dla rolników.
Lech Kaczyński umarzał sprawy. Cicho, cicho, Janusz, cichutko, Janusz, spokój, Janusz, tylko spokój może nas uratować.
Jesteś cicho, jak zabierają pieniądze. Dlaczego Agrounia jest cicho? Dlaczego nie protestujecie?
Pierdolę,
Janusz, Janusz,
Dlaczego nie protestujecie, jak zabierają
chłopaki.
do pracy, Janusz, do pracy, Janusz,
pieniądze? Do pracy właśnie, Kołodziejczak! Bronisz polskiego interesu w Senacie.
Boże
do pracy,
Natychmiast!
święty.
Do pracy, ja pracuję, a ty co?
Janusz, do roboty, do
A ty co robisz?
No kurwa
Co ty robisz?
roboty, Janusz,
mać.
Co robisz?
do roboty, zadzwoń do ministra Telusa, do roboty, do roboty.
6 miliardów, 6 miliardów zabierają, a Kołodziejczak siedzi cicho. 6 miliardów. Po czyjej jesteś stronie?
Do roboty. Bronimy, jako jedyni
6 miliardów zabierają.
Nie no, pojebane to jest.
bronimy ludzi, jako jedyni.
Trzymajcie się, dziękuję pięknie za dziś i widzimy się dziś slash jutro najprawdopodobniej.